Najstarszy budynek w Mieroszowie. To kiciaki. No dobra, cytryna. Otwieraj się. Cześć wam. Ja wiem, ja wiem, miała być sztolnia, miały być sztolnie, już obiecuję to od miesiąca czasu. Ale nie na samych sztolniach świat się kończy. I dzisiaj pojedziemy do Dziećmorowic. Zobaczymy sobie fajny, stary, dziewiętnastowieczny najprawdopodobniej yy, grobowiec rodziny Wagner. Dosyć zdewastowany i dlatego póki można jeszcze coś z niego zobaczyć, póki można jeszcze coś zobaczyć, coś nakręcić, to tam się wybierzemy, a sztolnie nam nie uciekną. Powiem uczciwie, że nie czuję jakiegoś parcia, żeby jechać do sztolni. Dolny Śląsk to nie są tylko dziury w ziemi, to są piękne zabytki. Spuścizna po Niemcach, ale zabytki. Niewątpliwie takim zabytkiem, zabytkami są stare cmentarze niemieckie. Dobra, dość gadania. Jedziemy. Przed nami grobowiec rodziny Wagner. Stoi w rogu sporego dosyć cmentarza. Tu mamy też fragment niemieckiego cmentarza. No już takie szczątkowe właściwie rzeczy. Potem tam podejdziemy.
No wygląda dosyć okazale, dosyć niesamowicie. Prawdziwy monument. Nie wiem, czy to jest dla Was widoczne. Tam u góry mamy symbol alfy i omegi. W znaczeniu chrześcijan oznacza symbol Boga. W Biblii jest napisane, jam jest alfa i omega, koniec i początek. Dlatego jest to też taka symbolika funeralna, jakbyśmy powiedzieli. Napisy po niemiecku, nie wiem co oznaczają. Będę starał się to w domu przetłumaczyć. W każdym razie, w każdym razie piszę ee, Wagner. Wagner. No całość budynku, całość tego, jakbyśmy powiedzieli, mauzoleum, grobowca, w końcu krypty grobowej, która tam się znajduje, jest w stanie, no co tu dużo mówić, agonalnym. W środku prezentuje to się tak, jak widzicie. Dach tutaj się już zawalił. Tutaj też niewiele brakuje. Widzimy gołe niebo. Nie wiem, czy to będzie widać. Są tu jakieś napisy, jakaś sentencja. Nie wiem, czy to jest widoczne. Zaraz będę latarką wam podświetlę. Może zdjęcie w ogóle generalnie zrobię, będzie to jeszcze lepiej widać. No niestety, nie kamerką sportową. Będę starał się zrobić zdjęcie po niemiecku. I tu mamy kryptę grobową. Tam były trumny. Trumny i ciała rodziny Wagner. Na dzień dzisiejszy jest tylko kupa gruzu. Nic poza tym. Całość była przykryta płytą zapewne jakiegoś piaskowca lub granitu lub marmuru. Gdy się rozejrzymy, mamy tablicę.
Karl Fried... Friedrich Wagner. Niestety mój niemiecki jest żaden, więc pozwólcie, że tę tablicę sobie po prostu obejrzymy. Każdy, kto zna niemiecki, będzie mógł być może sobie to przetłumaczyć. Oczywiście nieodłączne graffiti. Kolejny. August, Karl August Wagner. Tak się zastanawiam, czy to jest może herb rodziny Wagner? Tak by wynikało. Dwugłowy orzeł i z lasu wybiegający najprawdopodobniej wilk. Ciekawe to. I kolejna tablica zniszczona niestety. Piękne miejsce. Mówię, że nie tylko na sztolniach świat się tu kończy. Nasz Dolny Śląsk to jest prawdziwa perełka i archi- architektoniczna, i jeśli chodzi o technikę górniczą, jest to miejsce unikalne. Szkoda tylko, że miejsce tak niezwykłe, takie mauzoleum, przywodzące mi na myśl niestety e, słynne albo niechlubne Karinhall, czyli to mauzoleum, w którym to pochował e, Hermann Göring swoją żonę, Karin. Ci ludzie oczywiście z nazizmem nie mieli nic wspólnego. Widzimy tutaj daty tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, tysiąc osiemset szesnaście, zatem no łączyła ich tylko narodowość.
Ktoś tutaj próbował odzwierciedlić, ktoś tu jednak jakąś rękę przykłada do tego, żeby chociaż po części ten dawny blask odzyskać, ale to są bardzo znikome działania. Oczywiście szacunek dla tych ludzi. Ja rozumiem, że za tym wszystkim stoi zapewne brak pieniędzy, bo cokolwiek byśmy tu nie zrobili, a nie zabezpieczy się tego dachu, to na dobrą sprawę ciężko to mówić jest o jakiejś rewitalizacji. To jeszcze chwila, jeszcze jedna, dwie zimy i z tego nic nie zostanie. Podobnie tutaj zapewne były trumny, które to zostały zapewne sprofanowane. I stan na dzisiaj to mamy tylko gruz. Zajrzymy tam. Oczywiście nie zejdziemy, bo tu jest jakieś dobre trzy metry, może nawet więcej, więc nie byłbym w stanie wyjść. Natomiast wpuszczę tam kamerkę, latarkę. No, no zapewne nic oprócz ziemi tu nie będzie.
Mały uroczy cmentarzyk i w rogu przycupnięty grób rodziny Wagnerów. Tak, przemijanie. <laughs> Coś, miejsce, w którym wszyscy będziemy wcześniej czy później, bez względu na nasz status społeczny. A jedyne, co nas będzie różnić, to to, czy będziemy mieli tak wystawny grobowiec jak rodzina Wagnerów, czy będziemy sobie leżeć w zwykłym grobie, jak to ma miejsce w większości. No cóż, kastowość jest również po śmierci. Tak było już od starożytnego Rzymu i tak jest do dzisiejszego dnia. Ludzie biedni byli chowani w grobach masowych. Dorzucano, nawet we Francji, siedemnasty wiek, to były groby otwarte, potężne doły, w których dorzucano po prostu zwłoki, yy, przykrywano potem e, kratą i gdy już grób był wypełniony po brzegi, zasypywano niewielką ilością ziemi. Tak to niestety wyglądało bardzo makabrycznie. A bogaci, no cóż, bogaci mieli takie, takie grobowce. Ale wracajmy do naszych tablic. Kolejna symboliczna jakaś B W? Werner? Nie. Nie wiem, nie znam się na tym. Jeśli ktoś coś wie, niech, niech powie w komentarzu. Wygląda to prześlicznie. Wygląda to prześlicznie. No i tu widzimy, nie mamy już niestety dachu. Tak to wygląda niestety. Wszędzie przywijające się nazwisko Wagner. Oczywiście sprofanowane sprayem, jak to u nas. Butelka czy puszka po żywcu. Jest tu wyraźny zapach odchodów, zatem ludzie się tu załatwiają. Pozostawię to bez komentarza. Wiecie co? To jest mój pierwszy taki filmik o starych kryptach, o starych grobowcach poniemieckich i czuję, że mnie to wzięło. Przesłanie mówiące nam o tym, że kimkolwiek byś nie był, kimkolwiek byś, ile pieniędzy byś nie miał, to i tak skończysz tu. Wiem, to są takie komunały, ale będąc w takim miejscu, człowiek przewartościowuje pewne rzeczy.
Widzimy, że sufit był malowany, to wyraźnie widać. Nie wiem, czy wy będziecie to widzieć. To musiało kiedyś wyglądać cudnie. Tu też zachowały się fragmenty malowania. Tu było coś na kształt, może nie na kształt, to był ołtarzyk. Tu się modlono, zapewne. Tu być może były podobizny tych, tych ludzi, tych przodków Wagnerów. Całość wygląda tak. No bardzo imponujące są te tablice. Jeszcze nie zniszczone. Nie udało mi się dotrzeć do informacji, kim była rodzina Wagnerów, tak jak wam powiedziałem. Tu akurat była msza, starsze osoby szły do kościoła. Natomiast, no niestety żadna nie była w stanie mi powiedzieć, kim ci ludzie byli. Na pewno byli ludźmi zamożni, pewnie byli hrabiami. Natomiast do żadnych informacji ja się nie dokopałem. Jeśli ktoś miałby jakieś informacje, bardzo proszę o, o komentarz. Napiszcie mi też, czy chcecie takie filmy. Natomiast ja wiem jedno, że takie filmy będą się pojawiać bardzo często, bo, bo są po prostu miejsca te bardzo niezwykłe. Bardzo niezwykłe, bardzo klimatyczne. Jednocześnie ja mam nadzieję, ludzie, że moi widzowie są ludźmi dorosłymi i mój film w żaden sposób nie przyczyni się do dalszego niszczenia tego miejsca. Oczywiście ja podałem tutaj informację, że to w Dziećmorowicach ten, te mauzoleum, ten grobowiec. Natomiast te informacje są dostępne w internecie. Nawet na Google Maps jest zaznaczone miejsce, gdzie ten grobowiec się znajduje, więc... Ale odwołuję się do waszego rozsądku. I nie piszcie mi to, żeby to byli Niemcy, więc możemy nasikać na ich grób. Miejmy szacunek dla ludzi zmarłych. Po prostu. Oni byli kim my jesteśmy. My będziemy kim oni są i tyle. Powiem wam, że te trumny to trochę mnie wryły w ziemię. Ja się nie spodziewałem, że tu jeszcze będą trumny. Tym bardziej bardzo proszę, zwracam się do was, abyście nie schodziły, nie schodzili tam na dół do krypty grobowej i nie naruszali spokoju zmarłych. Mam nadzieję, że moi widzowie to są poważni ludzie. Można to przyjść, zobaczyć, porobić sobie jakieś zdjęcia, ale nie schodźmy tam na dół. Nie niszczmy też tego terenu. Zostawmy to w takim stanie, w jakim to zastaliśmy.
A tutaj mamy stary cmentarz. Też po niemiecki. Zaraz porobię kilka ujęć tą małą kamerką, żeby już tym gimbalem tutaj nie paradować. Dziećmorowice, urocze miejsce. Ja tutaj niedaleko w Rusinowie chodziłem do szkoły zawodowej. Uczyłem się jako stolarz budowlany. Ot taka mała dygresja. No powiem wam, że te trumny troszkę mnie zaskoczyły, tak jak wspomniałem. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. To jest bardzo klimatyczne, wiecie co? To jest coś, co, co będę kontynuował z całą pewnością. Będą się pojawiać stare cmentarze. Załapałem bakcyla. W końcu ja się wychowałem na starych cmentarzach. W Mieroszowie wychowywałem się na starym cmentarzu niemieckim. Potem on chyba był zniszczony w osiemdziesiątym drugim czy siedemdziesiątym dziewiątym roku. Jako mały kurdupelek taki. Ale pamiętam <clears throat> te krypty.
Bardzo fajnie, bardzo ciekawe miejsce. No, nie wiem, co wy na to, napiszcie w komentarzu. Ale to się będzie pojawiać na moim kanale, to jest sto procent. To, to jest wyjątkowo interesujące. Wyjątkowo klimatyczne. Ile w nieskończoność, no sami powiedzcie, można te sztolnie wałkować jedna po drugiej, one są takie same. I nikt mi nie powie, no ja dla was te sztolnie filmuję lat od dwa tysiące trzynastego roku. No pora się rozwijać. Nawet mi jest łatwiej robić filmy o starych grobowcach. No z racji tego, że moje nogi są takie jak nie, nie inne i z każdym rokiem będzie coraz, coraz gorzej. Póki ich nie wyremontuję, ale nawet jak ich wyremontuję, to one i tak się będą nadawać jak... Nieważne. <clears throat> Także to by było na tyle. No ja to lubię tak marudzić, wiecie o tym, nie? No ale to jest to, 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 to takie rzeczy się będą pojawiać i będziemy jeździć. Tak, bo teraz mam właśnie natłok myśli, bo y, zaraz mamy Czechy przecież. Jak skończy nam się tu Dolny Śląsk, ale oczywiście sztolnie też będą, no oczywiście, że już ja absolutnie się, nie to, że ja się odżegnuję od sztolni, natomiast y, ja mam bardzo dużo sztolni przynajmniej na pół roku, już plany na y, robienie filmów o samych sztolniach, nawet gdyby mi przyszło jeździć co tydzień. Tylko mówię, no nie czuję tej weny. Chcę poznać, inaczej, chcę wam przybliżyć, yy, że Dolny Śląsk to nie tylko, nie tylko dziury. Doskonale o tym wiecie, natomiast, natomiast chcę, żeby to też zaistniało na moim kanale, żeby mój kanał nie był stricte łączony ze sztolniami, bo, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, nie chcę się po raz wtóry powtarzać, sztolnie mi się przejadły. Wiecie dlaczego? Między innymi też dlatego, że była ta mała aferka, do której już ja nie chcę wracać, notabene, ale generalnie nie czuję też czegoś takiego, że, że chciałbym wejść do i eksplorować jakąś sztolnię. No, na tą chwilę to, co dzisiaj wam pokazałem, jest dla mnie mega. O, tak może powiem. Dobra, bo was zanudzę na śmierć. Trzymajcie się, cześć. Jeszcze bardzo istotna rzecz, czyli lista moich patronów, którzy wspierają mnie na stronie Patronite. Sławomir Wojtasiak, Wojciech Cech, Dariusz Rączkowski, Adam Kwiatkowski, Tomasz Grygiel, Jacek Ziętkiewicz, Tomasz Pelczar, Bartosz Cieszyński, Marcin Szczepanik, Artur Bogusz, Michał Chmielewski, Rafał Kubiak, Filip Stanisław Grzelak, Mariusz Kowalski, Piotr Czarnecki, Paweł Luk, Piotr Kolanko, Rafał Serafin, Krzysztof Kunecki, Grzegorz Sławoszewski, Nikozi Janusz Lubowiecki, Pierun Jasny, Kamil Bogdański, Marcin Bugajski, Mistach Kurc, Jacek Mokrzyszak, Adam Flis, Sławomir Rzeźnicki, Bartosz Hejny, Paweł Gawenda, Jerzy Nowak, Łukasz Drozdowski, Czarny Kot Świdnica, Grzegorz Wiśniewski, Robert Milek, Dariusz Lubecki, Paweł Pisarek, Marcin Malaszewski, Justyna Sobczak, Jacek Krakowiak. Z całego serca Wam dziękuję. Trzymajcie się, cześć.